Cześć, z tej strony Kamil z Wesele jak w niebie. Chciałem ostrzec Ciebie przed używaniem tanich chińskich fontann do wytwarzania iskier, które kosztują na AliExpress od pięciu do dziesięciu złotych. Zrobimy porównanie tych oto fontann z profesjonalną maszyną Light for Me Spark. Ta maszyna jest gotowa do działania. Odpalamy maszynę zdalnie za pomocą pilota. Chciałbym pokazać, że iskry są zupełnie bezpieczne. Możemy dotknąć ręką, nic się nie dzieje. Zobaczmy teraz, co pozostało tutaj na naszej sklejce. Tak jak widzimy, nie ma śladu żadnych popaleń, jest tylko tutaj popiół. Teraz chciałbym pokazać Wam, jak działają chińskie tanie wulkany do wytwarzania iskier. Zapach jest bardzo nieprzyjemny, w pomieszczeniu powstało mnóstwo dymu, ale zobaczcie najważniejsze, co stało się na sklejce. Na sklejce, tak jak tutaj widzimy, mamy popalone dziury. Efekt niepożądany. Możemy być pewni, jeżeli coś takiego powstanie na sali, trzeba liczyć się z kosztami wymiany parkietu. Dodać mianowicie odnośnie tych maszyn Light for Me Spark, że są regulowane wysokości oraz intensywność iskier. W przypadku niskich sal iskry wcale nie muszą być wysoko. W przypadku wysokich sal możemy zwiększyć intensywność iskier. Co jeszcze ważne, w każdej chwili w razie niebezpieczeństwa za pomocą przycisku stop możemy zatrzymać iskry w jednej sekundzie, natomiast przy chińskim zapalniku dopiero gaśnie przy wypaleniu się całkowitym. Pamiętaj, że wybór należy do Ciebie. Tanio czy bezpiecznie?